Cześć! W dzisiejszym odcinku z tego względu, że mamy nie najlepszą pod kątem czystości auta porę roku, ciągle jest chlapa, postanowiliśmy pokazać Wam, jak zachowuje się zabezpieczony lakier powłoką ceramiczną i woskiem w porównaniu do tego niezabezpieczonego i chodzi nam tutaj o zachowanie się brudu. Zobaczycie, o ile czystsze auto, o ile dłużej pozostaje czyste zabezpieczone auto w porównaniu do tego niezabezpieczonego. Pokażemy też dla cieka- z czystej ciekawości, o ile łatwiej samym, samym karcherem bezdotykowo umyć, umyć taki lakier. Do testu użyjemy lewej strony auta, która brudzi się najmocniej z tego względu, że jest ułożona do środkiem do jezdni. Podzielimy stronę na trzy części. Po środku będzie niezabezpieczony lakier, żeby pokazać Wam fajne porównanie w stosunku do tych zabezpieczonych. Po lewej stronie będzie powłoka ceramiczna i po prawej stronie wosk. Także przystępujemy do zabezpieczenia. Tutaj mamy już lakier przygotowany. Zapraszam do oglądania. Na tym elemencie kładziemy powłokę ceramiczną Veyron Gold. Na tej części w zasadzie elementu. Tutaj lakier zostanie jałowy, a przy tej części nałożymy wosk. Bartulo, co robisz? Czyściciel, a bo to czyściciel. <laughs> I teraz przechodzimy do ostatniego elementu, czyli nakładamy wosk. Minął już około tydzień od zabezpieczenia lakieru, także możemy pokazać Wam porównanie, jak zabrudził się lakier zabezpieczony i niezabezpieczony. Chodź zbliż, Bartek, pokaż. Na miejscu niezabezpieczonym jest kilka razy więcej tego brudu, całkowicie inaczej się układa. Tutaj widać, że dzięki właściwościom hydrofobowym i samooczyszczającym jest tego brudu o wiele mniej. Też układa się w inny sposób, widać, jak te krople sobie lecą. Teraz wjedziemy do środka i pokażemy, jak przy użyciu mycia samego bezdotykowego zachowa się ten brud, czy w ogóle ten element będzie całkowicie czysty, czy tego brudu troszkę jednak zostanie. Na pewno przy zabezpieczonym elemencie będzie, będzie go minimal, będzie minimalna ilość tego brudu. Natomiast myślę, że tutaj przy niezabezpieczonym elemencie będzie, zostanie go całkiem sporo. Musicie też pamiętać o tym, że bezdotykowe mycie nie jest, nie jest nigdy w stanie doczyścić Wam idealnie tego lakieru, zawsze zostanie troszkę brudu. Testy przeprowadzamy też w najgorszych warunkach jeśli, pogodowych w naszym kraju, bo jest zima, były śnieżyce, ciągle pada deszcz, no, teraz są roztopy. Latem wygląda, wyglądałoby to zdecydowanie inaczej. No, musielibyśmy jeździć około miesiąc, żeby zabrudzić samochód w ten sposób, także miejcie to też na uwadze. No ale myślę, że te warunki są adekwatne właśnie do tego, żeby pokazać, jak, jak to wszystko się zachowuje i czy w ogóle warto zabezpieczyć lakier. Także teraz, także teraz zapraszamy do środka i działamy dalej. Łapiemy teraz za lancę i zobaczymy, jak zachowa się brud przy użyciu samej wody. Bez chemii, bez żadnego wstępnego oprysku. Ewentualnie może później pokażemy Wam, jak, jak będzie wyglądało to przy użyciu jakiejś chemii. Na razie sama woda. Na pewno zwróciliście też uwagę na właściwości hydrofobowe. Z początku, jak powłoka jest świeżo położona, są, są na pewno bardzo mocne, jednak z każdym miesiącem one będą słabnąć, ale to nie znaczy, że powłoka ginie, czy, czy, czy jest uszkodzona w jakiś sposób. Ona po prostu się zapycha, ponieważ powłoka ceramiczna ma pory, które zalepia brud, zatyka i przez to, przez to właśnie zaczyna tworzyć się tafla. Wtedy raz na trzy, cztery, czasami pięć miesięcy, wszystko zależy od tego, jak użytkujecie auto, ile, jakie robicie przebiegi, czy robicie trasy, czy jeździcie więcej po mieście. Wtedy raz na jakiś czas zapraszamy do nas na oczyszczenie takiej powłoki i zapewniamy, że te właściwości hydrofobowe od nowa będą jak, jakby była świeżo nałożona powłoka. Osuszymy teraz drzwi przy użyciu powietrza. Pamiętajcie, że nigdy nie osuszamy lakieru, kiedy nie myliśmy go, nie było żadnej ingerencji fizycznej, czyli myliśmy tylko bezdotykowo, bo jednak przy myciu bezdotykowym zawsze tego brudu troszkę jednak zostanie. I jeśli teraz byśmy wytarli drzwi, to drzwi byłyby porysowane. <laughs> Zwróćcie uwagę też, o ile prostsze jest osuszanie auta przy, przy zabezpieczonym lakierze. Przedmuchaliśmy je przez dwie sekundy, jest suchy, natomiast przy tym niezabezpieczonym jałowym lakierze, no troszkę tutaj już musimy się po, pofatygować. I jak widzicie, po stronie niezabezpieczonej jest troszkę tego brudu, szczególnie na spodzie, natomiast przy zabezpieczonym lakierze no wygląda to zupełnie inaczej. O, widać też różnicę w nasyceniu koloru dzięki powłoce ceramicznej w jałowym lakierze. Jałowy lakier jest bardziej wypłowiały. Ten kolor jest troszkę mniej intensywny na pewno. To już tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że z nami jesteście. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, suba, jeśli chcecie być z nami na bieżąco. Bądź jeśli interesują Was jakieś tematy dotyczące naszej pracy, śmiało piszcie w komentarzach. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.
Tell them, yeah, that's me. Yeah, yeah. Tell them, yeah, that's me. Yeah, I'm chilling at the top. Ooh, yeah, that's me.